Mateusz, przegrywamy dzisiaj z K P Starogard Gdański zero do jednego, no ale długimi fragmentami wydawało się, że możesz zostać bohaterem tego spotkania, broniąc rzut karny w trzydziestej piątej minucie.
No tak, wiele na to wskazywało, niestety nie udało się nam wykorzystać okazji, które mieliśmy i niestety przegrywamy ten mecz. Trzeba wyciągnąć wnioski i walczyć dalej, dawać się wszystko w kolejnym, we wszystkich kolejnych meczach, no i liczyć na zdobycze punktowe, bo na razie kiepsko to wygląda.
Powiedz tak szczerze odnośnie jeszcze tego rzutu karnego, wyczułeś się zawodnika, po prostu taki miałeś plan rzucać się w ten narożnik?
No tak, no powiedziałem sobie, że idę w tą stronę na maksa po prostu i udało się na szczęście wyczuć i obroniłem.
To jeszcze zdradzając rąbka tajemnicy takiego kunsztu bramkarskiego, śledziłeś wcześniej, jak Filip Sosnowski strzela rzuty karne?
Z tamtego sezonu coś tam oglądałem. W tym sezonie, z tego co kojarzę, to chyba nie mieli jeszcze karnego. No i na szczęście udało się obronić, więc z tego akurat mogę być zadowolony, ale najważniejszy jest wynik meczu, no i niestety ten nie jest pozytywny, więc trzeba jednak ostudzić trochę emocje.
Jak myślisz, czego zabrakło, co zadecydowało o tym, że no nie udało się dzisiaj tutaj zdobyć punktów?
Na pewno nie wykorzystano okazję, bo parę mieliśmy, aczkolwiek Starogard też miał parę sytuacji, udało nam się szczęśliwie wybronić. Na pewno musimy być bardziej skuteczni, no i w obronie bardziej konsekwentni, żeby nie tracić bramek, bo jednak na razie w każdym meczu tracimy bramki. Jest ich na pewno zdecydowanie za dużo, więc na pewno są elementy, które musimy poprawić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.